Siemano, z tej strony Żółty i witam was w filmie tłumaczącym, jak przejść Mirnego. Także jeżeli nie wiecie, jak naprawdę praktycznie cały czas wygrywać, no to zapraszam na film. Zostawcie lajka oraz subskrypcję na kanale, a my wracamy. Słuchajcie, nie będę tutaj mówił typowo o Mirnym, o trybie podstawowym, wysokim, bo to nawet nie ma co, czy też koszmarnym, bo chodzi mi tutaj właśnie o ostatni bastion, słuchajcie. Według mnie jest to naprawdę bardzo fajne urozmaicenie tego trybu, ale zauważyłem, że naprawdę wiele osób ma z nim problem, zwłaszcza na trzeciej fali, gdzie jest naprawdę w niektórych momentach ciężej. Dlatego pokażę wam bitewkę, gdzie no kilka zasad, które trzeba spełnić, gdy będą spełnione, to naprawdę wygrywa się cały czas. Przez co za wygraną zdobywa się aż siedemnaście kluczy deszyfrujących oraz sto tysięcy kredytów. Także tak, zanim zaczniemy, oczywiście zdaję sobie sprawę, że inni gracze mogą mieć inne taktyki, inne pomysły, no ale najważniejsze jest to, że to, co właśnie się dzieje, to, co wam pokażę, działa. Praktycznie naprawdę chyba tylko jedna rzecz, którą, jedna bitwa, którą nam nie wyszła, bo trafiliśmy na parapeta raz. Ale słuchajcie, wracając, o co chodzi głównie? Zaraz wytłumaczę, jakie czołgi, jakie perki, natomiast najważniejszą rzeczą, którą tu zresztą widzicie, jest pojechanie na konkretny kwadrat. I jak widzicie, jest to dokładnie tutaj, jest ten taki kwadracik, to jest według mnie jedno z najlepszych miejsc, gdzie możemy się bronić w tym trybie mirnym. E, bo z reguły ludzie jadą, jadą właśnie na to koło, nie wiem jak to nazwać, ten fragment tego mirnum tutaj na tej mapie pokazuje, ten, ten okrąg. E, to jest zły pomysł, ponieważ wszyscy tam się w, naprawdę wpieprzają, wszyscy przeciwnicy, przez co jest cross i niestety giniemy dosyć szybko, a tutaj naprawdę to jest obrona Częstochowy. Natomiast jakie czołgi, spytacie, do tego trybu? Jak widzicie, ja tutaj jestem w Plutonie z Nexiem i Kamilem, których serdecznie pozdrawiam, i oni mają Grom. Według mnie Grom, czy też Kiliana z drzewka, to są czołgi, które naprawdę, jeżeli gracie w Plutonie, muszą być. Według mnie zasada typu dwa gromy, czy dwa kalibany, czy jeden grom, jeden kaliban i jakiś czołg z D P M-em, czyli w moim przypadku gram tutaj T S pięć. A i pamiętajcie też w ogóle o tym, że tutaj za golda się nie płaci, więc full goldem lećcie, bo to tak swoją drogą, niektórzy mogli tego nie zauważyć. T S pięć, mm, widziałem też ludzie grali Kari, ale lepszy D P M na przykład ma Turtle. No to Turtle tutaj również bardzo fajnie by się sprawdził, tym bardziej, że pancerzowo jest podobny do T S pięć, a jest troszeczkę nawet mobilniejszy. Natomiast jakie moduły sobie przygotowałem na T S pięć tutaj? Mówię o modułach, nie o sp-, właśnie tych specjalizacjach, jak to tutaj nazwać. U mnie jest to Venta, żeby jeszcze szybciej ładować, dosył rzecz jasna i boost do H P. Nie brałem sobie turba. Myślę, że najgorsze, co tutaj się może stać, to jak zginiecie na fali od jeden do cztery, no to trzeba tutaj wtedy dojechać, ale nie miałem takiej sytuacji, żebym nie zdążył, nie? Także jak najbardziej turbo ok, ale według mnie są właśnie lepsze moduły tutaj do e, przyszykowania takiej T S pięć.
Jak widzicie, tutaj króliki sobie jadą, pyk. I generalnie zasada jest taka, jeżeli naprawdę nie potraficie za bardzo z plutonowymi tam grać i tak dalej, no to musicie sobie komunikować, ja biję tego, w sensie Grom, o to mi chodzi, Grom mówi, ja biję tego Malachita, na przykład tę pięćdziesiąt czwórkę i wtedy on ma po te czterysta, pięćset H P i wtedy T S ma za zadanie go wykończyć. Jeżeli jest was więcej w plutonie, tam czterech, pięciu, no to według mnie właśnie takie czołgi szybkostrzelne, może z trzy gromy, coś tego typu. I tutaj bardzo ważna rzecz, którą ja już szczerze miałem troszeczkę bardziej wywalone, ze względu, że już ten tryb naprawdę cały czas się wygrywa. Najważniejsze co? Właśnie tego szturmowca zniszczyć na samym początku, bo on jak z tarana wleci, a najlepiej go nawet zgąskować, słuchajcie, wtedy szturmowiec stoi w miejscu przez dobre pięć sekund, można mu naprawdę wiele rzeczy zrobić. Natomiast tak jak widzicie, tutaj strażnik Pershing jest na hita, nie przejmuję się tym Pershingiem, który był z tysiąc sto pięćdziesiąt H P, bo wiem, że tutaj Nexiu go zniszczy, więc ja zniszczyłem, ale ładnie tu się <laughs> zrobiło, zniszczyłem tego, co ma, co był na hita, teraz Nexiu trafi tego i ja za te trzysta czterdzieści, czy tam już osiemdziesiąt, bo tam Kawul strzelił w niego, go kończę. I to jest najważniejsze, bo jeżeli będzie pełno czołgów, które mają low H P, no to tego nie ugramy, nie? Fala pierwsza to jest w ogóle... Każdy to przejdzie. Fala druga, nie powiem, bo chyba dwa razy się zdarzyło, zanim ten sposób znaleźliśmy, yy, to się przegrało, bo próbowałem też w tym okręgu na tej mapie właśnie tam zagrać. Natomiast yy, trzecia fala jest chyba najgorsza, przynajmniej była, bo naprawdę te malachity nie dość, że strzelają z dział, to jest raz, a dwa jeszcze zadają uszkodzenia, jak są obok nas, bo jakieś trzęsienie ziemi robią obok. No nie wiem, jak to wytłumaczyć. Fabularnie to jest jakoś tam wytłumaczone. I teraz tak, co jeszcze do perków? Bardziej tych specjalności, tych, które się wybiera na specjalnie na ten tryb. Słuchajcie, moim zdaniem jest jedna zasada, czyli e, szybsze przeładowanie, czyli to, co mam pod jedynką tutaj widzicie, to się nazywa dokładnie szybkie przeładowanie, ostatni bastion. Na pewno właśnie naprawa ratunkowa, to na sto procent. I ja tutaj miałem coś, co wymieniłem w późniejszym czasie, czyli tutaj y, ten, nie wiem, atak Drakuli to nazwać, wampira. To jest ok, ale według mnie grupowe leczenie jest zdecydowanie lepsze. Jeżeli każdy z was będzie miał właśnie szybsze przeładowanie, H P dla siebie i H P dla drużyny, to jest najlepsze, co możecie tutaj zrobić. No i strzelanie z full golda praktycznie, bo moim zdaniem tu nie ma sensu za bardzo na tych króliki na pepeki, tych na heki. Nie, ja tutaj full golden cały czas lecę i oczywiście przypominam, że nie płaci się za tego e, golda. E, czy wygrana, czy przegrana, także o to się nie martwcie. I bardzo jedna ważna kwestia zaraz tutaj będzie po tej fali trzeciej, bo właśnie przeciwnicy z różnych stron mm, nas będą forsować, natomiast zdarzy się, stojąc tutaj, że fale przychodzą dosłownie z tamtej strony. I w momencie, kiedy jest przerwa między falami, między falą pierwszą a falą drugą, między drugą a trzecią i tak dalej, obracajcie się zawsze tutaj w tą stronę. Albo jeżeli gracie w trzyosobowym plutonie, bo to jest moim zdaniem minimum, klikajcie, żeby właśnie gracze wiedzieli, żeby się tam obrócić, bo no, no inaczej będzie przypał, tak? Bo nagle jesteście obróceni tak jak wszyscy tutaj i załóżmy, że oni się nie zrespili tam, tylko tutaj. I zamiast już bić kolejnych wrogów, to wrogowie biją nas, a my zanim się odwrócimy takim T S-em i innymi yy, czołgami, to troszeczkę jednak zajmie, a tutaj czas jest dosyć istotny. Tak jak widzicie, szturmowiec pierwszy zdjęty, Malachit jedzie, no i cały czas bijcie, bijcie i bijcie, jak tylko się da. Natomiast y, jedna podpowiedź, którą jeszcze mogę jak najbardziej tutaj udzielić i wam pomóc, używajcie y, tych specjalności, takich jak właśnie szybsze przeładowanie i tak dalej, w falach już raczej tych cztery pięć, bo zdarzy się tak, że Mirnum nie macie i będziecie musieli wyjechać, przyjąć, e, czy pomóc swojemu kolegu-, koledze z Plutonu, przez co będziecie musie-, musieli trochę przyjąć damage'a na klatę i później się naprawić, a to jednak kosztuje to Mirnum. E, także no robi się ciekawie. I teraz zobaczcie, e, sytuacja jest taka, trzech tutaj już patrzy, ten już się obraca, to w ogóle jest random tak swoją drogą, ten Matias z e, tramwajem, co ciekawe. Tramwaj dwa tysiące piętnaście, lowcią cię, bo on o tej t-, t-, taktyce nam napisał dosłownie bitwę przed i wszystko zaczynało wychodzić. Nie wiem, tramwaj to jest Bóg Wota i Mirnum, <laughs> tak można go, mogę go nazwać, więc serduszka dla tramwaja, bo dzięki niemu naprawdę ten tryb już nie jest w ogóle trudny. I dosłownie w jakieś dziesięć, jedenaście, dwanaście minut zdobywacie siedemnaście kluczy deszyfrujących, od piętnastu do siedemnastu. No to sorry, <laughs> przecież to jest dużo, strasznie dużo i według mnie to jest najlepszy sposób na farmienie sobie tych kluczy właśnie. I widzicie, tutaj na hita, o nie polosowało co prawda, ale właśnie jeże niestety, widzie-, widzieliście, ja miałem dosyć dużo H P, ale tutaj Kamilos czy, czy Nexiu mieli mało, no to użyłem, e, użyli oni na naprawki na grupowej, no bo ja tego tutaj nie mam, ale normalnie bym użył, żeby nie było. I trzeba się rozdzielać, tak? Jeżeli z jednej strony nacierają, tylko z jednej, no to wszyscy yy, strzelają. Natomiast zaraz z drugiej strony będą nacierać, no to dwóch, trzech się musi obrócić na tamtych drugich, bo zaraz jeż zwykły czy jeż alfa przyjedzie, a to co, szturmowca trzeba za-, zniszczyć jako pierwszego. <laughs> Natomiast jeże chyba jeszcze wcześniej moim zdaniem. Mm, ale najgorszy przeciwnik będzie właśnie już w czwartej fali, e, w drugiej części. Jest to Trapper, on się... O, zobaczcie. To jest ta sytuacja, o której wam mówiłem. Obrócony w tą stronę wszyscy praktycznie, oprócz K W piątki, nie? On już tam, tam zaznaczał. No i wszyscy są odwróceni, e, gdzie mogliśmy już atakować ich, nie? A oni się wcale by wtedy nie zdążyli, e, jakoś rozdzielić te, e, cerbery. Także no o, i proszę, jeż alfa. Pamiętajcie o tym, że po zniszczeniu jeża alfa zawsze wyskakują trzy małe jeże. Więc wtedy, y, można użyć chociażby tej naszej umiejki, żeby szybciej się ich pozbyć. Tutaj widzicie, o, Nexia niestety trafiło.
Tutaj drugi jeż, ok. Pyk. O, auto aim, słuchajcie, różnie z hitami to jest. W zależności od rodzaju pocisku można sobie na to pozwolić. No i jest Trapper. Słuchajcie, to jest pierwszy czołg, który trzeba naprawdę zniszczyć jak najszybciej, bo będzie to nas tak denerwować, zwłaszcza w takich wolnych pojazdach jak T S pięć, e, bo jeżeli gdzieś się będziemy próbowali na close z takim M sto trzy bit czy coś takiego, no to nie możemy skupić, nie możemy się skupić działa i <laughs> sami siebie na tym, na zniszczeniu wroga, no bo niestety, ale cały czas ten traper będzie nas bił. I jak widzicie, trzeba wyjechać zawsze z tego, e, z tego okręgu, bo to nam zadaje około sześćset damage'a. A pamiętajcie tym bardziej o tym w czwartej i piątej rundzie, że nie możecie być za bardzo koło siebie do momentu zniszczenia trapera, bo te kręgi, widzicie, się łączą. I tak, z jednego kręgu dostajecie sześćset, jakbyście byli tutaj i zostali, dostaniecie tysiąc dwieście. Także to nie ma żartów. Mi się tutaj udało, zobaczcie, jakoś tak się to pobugowało, że na szczęście, pomimo że byłem w nim, tak jak widzicie, <laughs> to mi się udało. Do tyłu, do przodu, jakoś mi się tu udało to na szczęście mm, ogarnąć. Zniszczony kolejny zainfekowany Cerber. Słuchajcie, czwarta fala, pięć tysięcy trzysta damage'a, to już jest wygrana. Yy, I właśnie, jeszcze bym zapomniał o ważnej kwestii. Tak samo musicie zwracać uwagę na to, kiedy ten szerszeń się pojawi, yy, zapalający, bo on praktycznie za każdym strzałem, nieważne jaki macie pancerz i cokolwiek, zawsze będzie przebijał i was podpalał. Wtedy macie gorsze nie tyle przeładowanie, co po prostu celność. Wolniej się ruszacie, H P dostajecie, bardziej obrywacie. Także to też jest czołg, który naprawdę szybko trzeba zniszczyć. Conway Alpha czy tam Cerber, one aż tak niebezpieczne nie są, czy jak E pięćdziesiąt, które będą w ostatniej piątej fali, ale mówię, najważniejszy to jest szturmowiec, Jeż Alfa, no i ten e, Trapper. To są najważniejsze czołgi i później tego szerszenia, żeby je zniszczyć w takiej kolejności. Znaczy, no, możecie inaczej, ja nie mówię, że nie, ale mówię, jak to zawsze wyglądało. I zobaczcie, pięćdziesiąt trzy T P nam zginął Matias, ale na szczęście dojeżdża, no i on zdąży po prostu dojechać, tak? On zdąży, on tam nie będzie miał z tym problemu za bardzo. Te okręgi, pamiętajcie, że się około co pięć sekund spawnują, więc musicie wyrobić sobie takie, że co pięć sześć sekund takie, o, to muszę już do przodu jechać zawczasu, takim mówię wolniejszym pojazdem, no bo szybszym jakimś tam e, gromem to na spokojnie nim wyjedziecie, ale T S pięć jak stoicie w miejscu i chcecie wycofać, no to już jest niebezpiecznie, nie? Tutaj widzicie, prawie się zaciąłem, ale na szczęście wyjechałem jeszcze z tego. No i widzicie, E pięćdziesiąt Alpha, jest Trapper Lynx, to jest, mówię, najważniejszy, bo to będzie nas tak denerwować. Na szczęście został zniszczony, jeszcze później w drugiej fazie będzie, e, piątej fali. Jest zainfekowany szerszeń, również jego trzeba szybko niszczyć. No i ta e, miejscowa tutaj jest najlepsza, słuchajcie, bo Widzicie, oni zanim dojadą, też trochę to potrwa. Możemy ich trochę z daleka bić, tak? Ja wiem, grom z daleka to nie jest za dobre rozwiązanie. Natomiast po to mamy takiego T S a, tutaj była K W pięć, więc widzicie, da się z innymi czołgami zawsze to wygrać. E, widziałem taktyki na Obsydiana, chociaż u nas to jakoś nie wychodziło. Moim zdaniem dwa gromy, jeden czołg typu T S, czy właśnie może Kari, czy na pewno również Tutel. I reszta takie, widzicie, tutaj K W pięć, też Caernarvon A X na przykład. E, coś szybkostrzelnego, bo na przykład B Z w ogóle się tu nie przyda. Mówię o B Z ósemce Premium sto siedemdziesiąt sześć. To jest czołg, który totalnie się nie nada na to, nie? Totalnie. Bo on ładuje dwadzieścia sekund, a strzelacie za osiemset, ok, ale taki grom strzeli sobie po, po osiemset co trzynaście sekund. O ile oczywiście czołg jest blisko, tak? Ja to rozumiem. Natomiast no tak wyglądają te realia. Widzicie, tutaj już umiejka została aktywowana, po to to Mirium sobie używałem, znaczy chomikowałem więcej, żeby używać zawsze pod koniec bitwy. Zawsze je chomikuję. Trochę częściej mógłbym go rzeczywiście używać, zwłaszcza częściej się używa w momencie, kiedy macie leczenie grupowe. E, tutaj strzeliłem sobie z tego, żeby on mi zabrał, znaczy w sumie dał H P, ten e, wampirzy atak, nie wiem jak to się nawet nazywa, jak to się nazywa. Nie chce mi to pok-, wampirzy pocisk, słuchajcie. No nie, to, to jest trochę useless. <laughs> To jest taki średnie. Mówię, przeładowanie, H P dla siebie, H P dla drużyny. No i E pięćdziesiąt. Proszę, pyk i pyk. Słuchajcie, zniszczeni. I tak to wygląda. Nie mam screenów końcowych bitwy, ale jak widzicie jest to wygrana, zwycięstwo. siedemnaście i pół tysiąca damage'a. Tu nie chodzi o to, żeby jak najwięcej damage'a zrobić samemu sobie, że tak powiem, tylko żeby wygrać, tak? Pierwszych trzech, którzy najwięcej zrobią damage'a, z tego co wiem, dostają siedemnaście tych kluczy, później kolejna osoba chyba szesnaście i ostatnia piętnaście. E, także tak to wygląda. Moim zdaniem jest to najlepsza taktyka na to wszystko, także piszcie, może macie jakąś lepszą taktykę, może coś znacie lepszego, nie wiem, no jestem ciekaw. W każdym bądź razie ta taktyka się sprawdza. Jeżeli czegoś nie wiecie, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Nuri.
Oj. Nie trafiono, kurka, co? Co?